Prosimy wszystkich o powstanie w związku z tragedią, która miała miejsce i śmiercią zawodników Lokomotivu Jarosław. Prosimy o uczczenie minutą ciszy pamięci tych wszystkich zmarłych. Dziękuję bardzo.
Jest pierwsza bramka dla Cracovii. Tutaj oszczędzali się przed ligą, żeby żaden zawodnik nie złapał jakiejś głupiej kontuzji, ale uwaga, teraz Czesi. Uderzał na bramkę Radziszewskiego Michal Bartoszek. Tutaj do pytania, czy można poprawić rozdzielczość obrazu, no postaramy się coś zrobić, aby ten obraz teraz bardzo ładnie Radziszewski po strzale grającego z numerem 17 Mario Kaliny. Ale w odpowiedzi już krakowianie, no to nie jest to jakaś wielka promocja, no bo przynajmniej w tych pierwszych 20 minutach tempo tego spotkania dość ospałe. Jest bramka na 2-0, zdobyła ją Rafał Martynowski. KS-u Tychy czy Zagłębia Sosnowiec dzisiaj okolicznościowo jest szkoleniowcem zespołu czesko-morawskiego kraju. Jest bramka numer 3 dla Comarch Cracovii. Udało się wykorzystać okres gry w przewadze. Oj, ależ było blisko, mielibyśmy czwartą bramkę, no ale ten mecz tak naprawdę nie jest ważny dla krakowian. Tutaj chodzi o to, żeby spisać się dobrze w lidze. Teraz Laszkiewicz ładnie, oj, ależ ładnie ta akcja wyglądała. No było niezwykle blisko. Oj, teraz bardzo ładnie interweniuje Rafał Radziszewski. Pięknie złapał ten krążek do raka. Nieudana ta próba wyprowadzenia, bo Cracovia cały czas tutaj mocno atakuje i naciska Czechów. Cały czas tam walczył. To chyba Patryk Wajda, grający z numerem 8, o ile tam dobrze to dostrzegłem. I jest, udało się wepchnąć krążek do bramki zespołu czeskiego.
Ponownie Szczotala, tym razem na granicy błędu, ale najważniejsze, że skutecznie teraz w odpowiedzi krakowianie i jest piękna akcja. To idę się przejść kawałek, zobaczyć. No i grają górale faktycznie, nie wiem, czy Państwo teraz słyszą. Ale wróćmy do meczu, do karnych. No i jest strzał celny Daniela Laszkiewicza. Pokonał Roberta Rudla. Teraz będzie Ondrej Raszka. Próbował Pawła Zdrahala powstrzymywać, no i Zdrahal nad poprzeczką. Rafał Martynowski i słupek ratuje teraz Roberta Rudla. No fajny, fajny byłby to turniej, zrobić transmisję z takiego turnieju. I teraz w międzyczasie <laughs> odbył się kolejny rzut karny górą Ondrej Raszka, a to jest Michał Piotrowski chyba, a nie, to Łukasz Rutkowski. No i zupełnie zepsuł ten rzut karny Marek Baggio, górą Ondrej Raszka. Petr Dworzak teraz wykonuje rzut karny. Dworzak, no i Robert Rud lepszy od Petra Dworzaka. Zakończy się ten konkurs rzutów karnych, ale nie, bo ładnie tutaj to był zawodnik oznaczony numerem 17, a więc Mario Kalina. No i doprowadza do wyrównania, więc teraz do pierwszej pomyłki w serii będą odbywały się te rzuty karne. Przynajmniej tak powinny się odbywać, gdyby to był mecz tutaj regularny. Mariusz Dulemba, no i lepszy bramkarz drużyny czeskiej. Oj, szkoda, że to nie wpadło, bo ładnie tutaj próbował zaskoczyć Ondreja Raszkę. Ondrej Piskura. Spotkanie. Oczywiście atmosfera całkiem przyjemna, pewnie Państwo słyszą, przygrywa kapela góralska, no ale tutaj dla trenera ważne byłoby to, aby już wrócić i aby jego goście mogli odpoczywać przed niedzielnym spotkaniem. No i teraz Czesi. Ten zawodnik, który już trafił w tym spotkaniu, a więc Mario Kalina tym razem nie trafił w bramkę Andrzeja Raszki. Ponownie Aaron Chmielewski w drużynie Cracovii. Zobaczymy, jak spisze się Aaron Nach. Ładnie tutaj zgubił już bramkarza. Wyciągnął go trochę z bramki, no ale przeniósł krążek backhandem nad poprzeczkę. Marek Baczo i też teraz źle nie trafia w krążek. No już troszkę za długo trwają te karne. Mam nadzieję, że Michał Piotrowski trafi. No i tak jest. Michał Piotrowski trafia do bramki Roberta Rudla. No jeżeli teraz Andrzej Raszka nie da się pokonać, no to skończą się te rzuty karne. Huknął mocno zawodnik z numerem 4, a więc Easy Sendelar. No ale nie dał się pokonać Andrzej Raszka. Dziękujemy za dzisiaj.